Siemanko, oj, ostatnio nie za wiele testów ekodrivingowych, bo po prostu je coś słabo oglądacie. Jednak w przypadku niektórych samochodów po prostu nie mogę się powstrzymać i na most Brdowski muszę je wziąć.
My focus is you.
Mercedes A trzydzieści pięć A M G z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Naprawdę dynamiczny hatchback, którym można śmigać na co dzień. I to śmiało, no jak mamy tutaj napęd na wszystkie koła four matic, czy też siedmiostopniową automatyczną skrzynię biegów D C T, Doppelkupplung, dwusprzęgłówkę, no to ja pierniczę. I mimo iż jest to A M G, to jest dość ekonomiczne, jak się okazuje. W ogóle ta maszyna została mi udostępniona przez Auto Komfort, dealera samochodów używanych spod Szczecina, z Morzyczyna. Oj, u nich na placu znajdziecie wiele samochodów do wyboru, do koloru. Ten Mieczysław A M G również jest na sprzedaż. Linki do Auto Komfort oraz do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. No więc, jeśli chodzi o konkrety. Pod maską dwulitrowa benzynowa uturbiona jednostka, moc trzysta sześć koni mechanicznych, moment obrotowy czterysta niutonometrów. Tak jak mówiłem, automatyczna siedmiostopniowa, e, skrzynia, napęd na wszystkie koła. Wszystko to waży tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć kilogramów. Ale mamy tutaj boksa oraz wydech M G Motorsport. Wybaczcie, muszę sobie zerknąć do ściągawki. W ogóle w serii było tutaj trzysta dwadzieścia koni mechanicznych. Aktualnie mamy trzysta pięćdziesiąt koni oraz czterysta sześćdziesiąt cztery i pół niutonometra. Producent deklaruje, że według W L T P średnie zużycie powinno tutaj wynosić siedem i dziewięć litra. Wiecie, <laughs> jakie tutaj jest średnie zużycie? To jest coś niesamowitego. Z sześćdziesięciu siedmiu tysięcy kilometrów mamy tutaj spalanie sześć i siedem litra. Także jakby ktoś był zainteresowany tym konkretnym egzemplarzem, no to kurczę, raczej nie był on pałowany, oj nie. Wiecie, no właściciel czasami oczywiście sobie depnie, skorzysta z mocy, ale generalnie, e, tym autem jeździł dość spokojnie. No takie zużycie pierwszy raz takie widzę w ogóle w jakimkolwiek A M G. Dobra, czas na moje deklaracje. Zobaczcie najpierw, ile ta maszyna spaliła mi poza miastem. Najpierw dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tempomacik, kasujemy zużycie paliwa, no i ciśniemy. To po przejechaniu siedemnastu kilometrów średnie zużycie paliwa wyszło cztery i osiem litra. To sto dwadzieścia, kasujemy zużycie paliwa i zobaczymy, przez ile uda mi się taką prędkość utrzymać. Myślę, że możemy zakończyć drugi pomiar. Średnie zużycie paliwa przy stu dwudziestu sześć i dziewięć litra na sto kilometrów. Bardzo ładnie. No, jak na auto z silnikiem benzynowym, które osiąga setkę w mniej niż pięć sekund z napędem na wszystkie koła i automatem. Bardzo korzystnie, przyznacie. Teraz zajmę moją pozycję startową, karniemy się spokojnie oraz przewidywalnie przez Szczecin na most Brdowski. Auto jest rozgrzane, palimy. No, tutaj wydeszek odzywa się tak, kurczę.
Naprawdę całkiem spoko. I okej, damy sobie na tryb komfort. W trybie komfort działa tutaj system start-stop. Oczywiście sobie to wykorzystamy, bo sprawdzamy możliwości tego samochodu, niezależnie czy to lubicie, czy nie. W trybie indywidual, tryb indywidual jest fajny na trasy, ponieważ nie działa w nim tryb, e, start, funkcja start-stop, ale za to uaktywnia się tryb żeglowania. W trybie komfort e, żeglowania akurat nie ma, ale w mieście w sumie nam nie jest potrzebne. No i okej, co co, jeszcze raz tu sobie potwierdzę. Tryb komfort. Kasujemy zużycie paliwa. Od razu dam sobie D. No i dobra. Możemy jechać spokojnie, ekonomicznie. No zobaczymy też ten start-stop, jak tutaj nam będzie działał. Dzisiaj jedziemy bez włączonej klimatyzacji. W zasadzie to nie jest nam potrzebne. No, a chciałem zobaczyć, ile tutaj najmniej tak spali ten miecio. Mercedes A trzydzieści pięć A M G. Właściwie, kurczę, co ja mówię? Przecież to jest Mercedes A M G A trzydzieści pięć, tak dokładnie powinien się ten wóz, e, nazywać. Szczerze mówiąc, jest to taka przyjemna zabaweczka do korzystania z niej na co dzień. No bo kurczę, mamy tutaj walory, pełne walory hatchbacka. Dodatkowo napęd na wszystkie koła, to jak warunki pogodowe będą gorsze, jakaś zima i tak dalej. Wszystko jest ok. Silnik też nie jest wcale duży, ale auto, e, ma taki kurczę wigor. Odpycha się jak należy, zarąbiście. Ciężko tutaj w zasadzie się do czegoś tam, e, przyczepić w tym samochodzie. No wygląd oczywiście kwestia gustu. Widziałem w komentarzach, że te tablety wam troszeczkę tu nie pasują, ale są bardzo funkcjonalne. Tymi gładzikami tutaj, tym gładzikiem obsługujemy tą część ekranu, tym tą. Jeśli tutaj chcemy mieć auto hold, to po prostu podjeżdżamy i tak mocno wciskamy. O, pykniemy hamulec, teraz jest hold. No i widzę dzisiaj chyba start stop. Zobaczymy, czy nam się tutaj odpali, czy nie. Ale właśnie, do czego zmierzałem? Kurczę, te wszystkie funkcje, jakie mamy w tym samochodzie, a jest to bardzo fajnie wyposażona wersja. No nie wiem, żeby tu umieścić wszystko na, w przyciskach fizycznych, no to tak e, ciężko by było. Mamy tutaj kilka fizycznych przycisków. E, touchpad, tutaj panel klimatyzacji, no to jest cały fizyczny. Jest ok, tutaj się odnajdujemy bez najmniejszego problemu. No wiadomo, musimy się trochę ten przyzwyczaić, ale nie jest to wszystko problematyczne.
Ale teraz mieliśmy zieloną falę, średnia prędkość trzydzieści cztery kilometry na godzinę, także dość wysoka, ale spokojnie w centrum miasta nam, e, spadnie. No i średnie zużycie paliwa póki co, no staram się jechać bardzo spokojnie. siedem i dwa litra, siedem i jeden nawet. O, i działa teraz system start-stop. No widzicie, czasami są jakieś warunki, e, niespełnione i nie chce się załączyć. Tak jest w każdym samochodzie. No ale spoko, ale spoko. Akurat wjeżdżamy do centrum. To myślę, że będzie, e, działał. Jak wam się podoba to wnętrze? Nie, no gabinecik jest! Podświetlenie ambiente. Samochód skonfigurowany jest raczej w ciemnych barwach. Taki niby ponuro, ale zaufajcie, jest to bardzo wesoły samochodzik. Można sobie nim wesoło też pohasać. Tutaj alkantarka. Tutaj dół jest dopiero twardy, ale tutaj jest wszystko miękko. Alkantara, takie aluminium, nawet nie wiem, czy to jest prawdziwe, ale fajnie to, e, wygląda wszystko. Nawet tutaj miejsce trochę za mną jest. No jeśli chodzi o recenzję, taką prezentację takiego, takiej A-klasy, to coś podobnego możecie sobie zobaczyć, e, w filmie z C L A dwieście bądź też C L A czterdzieści pięć S. Były takie auta i pamiętam, prezentowałem je, e, z bliska. No tutaj skupiamy się tylko na zużyciu paliwa w tym odcinku. Auto jest dość sztywne, chociaż mamy tutaj aktywne zawieszenie nawet. Także jest teraz ustawione na komfort, ale jest mimo wszystko dość sztywne. Jeśli ustawimy na sport, no to mamy tutaj naprawdę taki gokardzik. Tej masy ponad półtorej tony w zasadzie tutaj wtedy nie czuć. No ładnie tutaj ten wydeszek chodzi, ładnie. Jak się tak depnie, no to jest soczyście. Ale jeśli jedziemy normalnie, no to nie jest on w ogóle uciążliwy. Tak jak wcześniej jechałem sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, e, w celu zbadania zużytka. Nie, ani rezonowania przy jakichś tam określonych, e, obrotach. Czasami tak bywa, ale w sumie M G Motorsport, no to dobra firma, dobre wydechy robią. Ciężko będzie się tutaj, e, do czegoś dowalić. Co jak na razie siedem i sześć litra na sto kilometrów. Ogólnie dzisiaj mamy taką dość sporą zieloną falę. Prawie w ogóle nie stoimy. Także prędkość średnia będzie chyba wyjątkowo wysoka. Zobaczymy, jak będzie w Niebu-, na Niebuszewie. trzydzieści kilometrów na godzinę póki co. Co siedem i pół litra.
No, przyjemnie siedzi, ale ze względu właśnie na tą sztywność zawieszenia, to ten samochód jest taki kuszący, że nie wiem, jakby chciał nam powiedzieć, ja pierniczę, co ty robisz w ogóle? Naprawdę tutaj podziwiam właściciela za średnie zużycie paliwa z prawie siedemdziesięciu tysięcy kilometrów na poziomie sześć i siedem litra. Wbijamy się na Niebuszewo. O, tutaj panią puścimy. Proszę bardzo. siedem i sześć litra póki co. Coś dzisiaj ruch nie jest duży, a przecież jest normalnie dzień pracujący. Wprawdzie to wygląda jak jakiś weekend i lato, ale nie. Już mamy po lecie, a jest dzisiaj piękna pogoda. A dzień pracujący, może godzina taka całkiem spoko, no nie wiem, trzynasta godzina. Zawsze jest jakoś większy ruch. Nie wiem, co się wydarzyło. Nie wiem, co się naprawdę wydarzyło. dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. Średnia prędkość. Fajny układ kierowniczy. Taki precyzyjny i ma fajne, dość sportowe przełożenie. Nie nakręcimy się tutaj zbyt wiele w mieście. Starczą po prostu takie ruchy praktycznie. No i ta kierowniczka. Ja pierniczę, to jak w jakiejś grze komputerowej wygląda. Zobaczcie, ile ona ma tutaj funkcji. Tutaj działanie skrzyni biegów. E, bodajże sobie to możemy zmieniać. Co tutaj jest? To jest konfigurowalne. Ekraniki L C D takie malutkie. Tryby. Kontrola trakcji. No te gładziki, rolki, przyciski. Dzieje się tutaj naprawdę wiele. Oczywiście layout, e, tego wyświetlacza możemy sobie zmienić na klasyczny. Teraz mamy sportowy, może też super sport ustawić na subtelne. Różne są tutaj funkcje. No tutaj ambiente pewnie nam się załączy, proszę. Niebiesko. Też to jest oczywiście konfigurowalne. Ale te fotele to skubańce sportowe, zobaczcie, jak one się prezentują. Naprawdę w E-klasie nawet nie byłoby wstydu, jakby je zamontować, albo w jakimś e, nawet półkę wyższym samochodzie. Półkę w samochodu, samochodzie, w samochodzie z półki wyżej. Proszę bardzo. O. Alkantarka, skóra, czarna, czerwona, czerwone przeszycia. Dobra, tutaj patrzymy. Dobra, trzy, dwa, jeden, lecimy. Najwyższe średnie zużycie paliwa już chyba mieliśmy za sobą, było to osiem przecinek dwa litra. Może na chwilę, za chwilę też nam e, wskoczyć, no ale dalej to już będzie e, z górki troszkę. Było teraz pod górę, teraz będzie z górki, troszkę mniejszy ruch. dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę średnia prędkość. Zobaczymy, ładny wynik. Dzisiaj osiągniemy ładny wynik. Myślę, że poniżej ośmiu litrów zejdziemy.
Tu przejeżdżamy przez most Brdowski. Zobaczymy, czy to jeszcze zero jeden spadnie zużycie. Tu jest ograniczenie do czterdziestu, także już do końca będziemy toczyć się, hamować silnikiem. A, zeszło zero jeden jeszcze w dół. Nie, no wynik bardzo spoko tutaj wyszedł. Dobra, tutaj sobie wjedziemy. Delikatnie, delikatnie. Hamujemy P i gasimy. Zobaczmy wskazanie komputera pokładowego. I proszę, dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę średnia prędkość, siedem i osiem litra na sto kilometrów. Takie wskazania i pomyślelibyście, że mamy do czynienia z Mercedesem w wersji A M G. Wiecie, A trzydzieści pięć jest najprostszym sposobem, by wejść w posiadanie jakiegoś świeżego A M G, ale kurczę. A M G to A M G. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i odcinek wam się niesamowicie podobały. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.